W tej chwili strażacy, którzy pracują w rotach, przygotowują sprzęt, którym będą pracować. Jest to rozpieracz kolumnowy i rozpieracz ramieniowy, których <clears throat> możliwości za chwilę zaprezentujemy. Mogą Państwo zapytać się, dlaczego druhowie są różny kolor mają lumeksów. Otóż te ciemne, czarne to jest stary wzór umundurowania specjalnego, natomiast od zeszłego roku funkcjonuje nowy wzór, jest to właśnie w kolorze piaskowym. Jest to kolor, który ma za zadanie po pierwsze sprawić, że strażak na drodze, zwłaszcza w porze nocnej, w godzinach wieczornych jest lepiej widoczny, a w drugiej kolejności ma pokazać strażakowi, że to ubranie jest brudne i trzeba je wyprać po prostu. Brud, elementy spalenizny, z którymi mamy do czynienia w czasie pożarów, są bardzo toksyczne, są rakotwórcze. Komendant Państwowej Straży Pożarnej w Polsce zwraca na to szczególną uwagę, na walkę z rakiem w straży i pozbywanie się tych rakotwórczych, niebezpiecznych substancji z ubrań, do których mamy cały czas dostęp, jest znaczące. Tutaj jest nasz młody strażak, druh Olaf, będzie przytrzymywał te drzwi dla kolegów, którzy będą pracować. Jak mogą Państwo zwrócić uwagę, zasłonili swoje twarze specjalnymi zasłonami. To jest w związku z tym, że elementy tego karoserii, elementy samochodów mogą pęknąć, mogą wystrzelić i mogą zranić strażaka. Ubrania, które mamy na sobie, zabezpieczają nas nie tylko przed ogniem, przed temperaturą, ale też właśnie przed przecięciami w czasie pracy tego typu narzędziami. Tutaj Państwo mogą zobaczyć rozpieracz kolumnowy, cylindryczny w akcji. Jest to urządzenie, które nam pozwala rozszerzyć zgniecioną karoserię samochodu. Jest to urządzenie, które pozwala nam powiększyć sobie otwór, jeżeli jest taka potrzeba w samochodzie, żeby dostać się do osoby poszkodowanej i w miarę szybko i sprawnie i bezpiecznie przede wszystkim dla tej osoby i dla ratowników wydobycie jej z samochodu. Jak widać, drzwi się poddają bez problemów. Ten czas, czemu to tak długo trwa? Ponieważ jest to urządzenie hydrauliczne, działa na zasadzie oleju hydraulicznego, który jest sprężony pod ciśnieniem prawie 700 atmosfer i po prostu to trwa. Te urządzenia nie pracują szybciej, one pracują w określonym czasie. Więc jeżeli ktoś twierdzi, że to jest powoli, tak po prostu jest. Żeby wykrzesać taką ilość energii, siły, żeby rozerwać karoserię samochodu, niestety potrzebny jest czas i dlatego to tak trwa. Myślę, że druhowie próbują na siłę oderwać te drzwi. Wiem, że druh Łukasz, który w tej chwili operuje urządzeniem, sobie postawił za wyzwanie, żeby pociąć te drzwi na małe, drobne kawałeczki. Tak, Łukasz, mówię o tobie.
Jeżeli Państwo słyszą te strzały, to są delikatne strzały, jakby na to nie patrzeć, nieuszkodzonych wcześniej drzwi. W przypadku, kiedy auto jest zgniecione, występują naprężenia karoserii, to tych strzałów, złamań i tak dalej jest więcej. Osoba, która jest w środku takiego pojazdu, musi być zabezpieczona. Dlatego strażak jeden zawsze wchodzi do pojazdu i zabezpiecza tą osobę kocem bądź inną folią zabezpieczającą i cały czas próbuje podtrzymać tą osobę na duchu. Tak jak mówię, no dookoła niej się rozrywają, gną blachy. Państwo tutaj słyszą mały ułamek tego, co się dzieje w czasie takiej akcji ratowniczo-gaśniczej. Jest to element sztuki ratowniczo-gaśniczej, którą stosuje Państwowa Straż Pożarna i Ochotnicze Straże Pożarne w Polsce. Udało się? Urwało się? Super, dobrze. Czyli uratowany. Teraz spróbujemy z drugim urządzeniem. Drugie urządzenie to jest rozpieracz ramieniowy. Wygląda troszeczkę jak takie duże nożyczki. Ma możliwość działania w dwóch zakresach, co mam nadzieję, że teraz druhowie zaprezentują przed Państwem. Jest to podstawowe urządzenie, które stosujemy w Straży Pożarnej, ponieważ ze względu na swoją wielofunkcyjność można nim zgnieść pewien element, ale można go też rozerwać. Rozrywanie elementów wbrew pozorom jest bezpieczniejsze dla poszkodowanych i dla ratowników, ze względu na to, że ucinanie elementów, które będzie w dalszym momencie programu, nie powoduje gwałtownych rozprężeń tych elementów, które się naprężyły w czasie kolizji. Rozrywanie jest pod tym względem bezpieczniejsze, dlatego w wszystkich technikach ratownictwa drogowego, ratownictwa technicznego jest zalecane jako podstawowe. Teraz prezentacja zgniatania. Rozrywanie było bardziej emocjonujące, natomiast no myślę, że widać potencjał i siłę tych urządzeń. Jeszcze raz wrócę na ubiór strażaków. Każdy z strażaków ma specjalne rękawice, które mają zabezpieczyć jego dłonie, tak jak powiedziałem wcześniej, nie tylko przed temperaturą, ale przed rozcięciem, przed uderzeniem, przed zmiażdżeniem. Cały czas pracujemy w miejscach i w sytuacjach, w których może dojść do wypadku, a taka zasada mówi, że no, ranny ratownik nie uratuje nikogo, dlatego strażacy muszą się przede wszystkim zabezpieczać siebie i siebie nawzajem.
Ze względu na to, że pompa hydrauliczna, której użyję, pompa spalinowo-hydrauliczna, może obsługiwać naraz tylko dwa urządzenia. W przypadku, gdybyśmy musieli zmienić jedno z nich, trzeba je rozebrać, otworzyć, zabezpieczyć końcówki, żeby nie uległy uszkodzeniu i zamontować nowe. To też trwa. Niestety takie są warunki, takie są możliwości. Ten czas nie jest sztucznie wydłużany. Tak to wygląda. Natomiast widzę, że poradzili sobie z tym całkiem sprawnie i za chwilę pokażemy ostatnie z urządzeń hydraulicznych, którym dysponujemy. To są nożyce hydrauliczne, czyli urządzenie stricte nakierowane na cięcie. Podkreślam, to są drzwi samochodu, jakiegoś tam starszego samochodu, natomiast myślę, że zobaczą Państwo, z jaką łatwością te urządzenia radzą sobie z ewentualnym wrakiem pojazdu. No i chwila, moment i jest odcięte. Teraz spróbujemy jeszcze w ten sposób przeciąć, tak. Strażacy czy to ochotniczej, czy Państwowej Straży Pożarnej na bieżąco odświeżają, powtarzają albo rozszerzają swoją wiedzę. Samochody, pojazdy, którymi się poruszamy, cały czas zmieniają swoje właściwości, są lepiej przystosowane do zabezpieczania osób w środku w czasie kolizji, ale tym samym powodują, że są trudniejsze w zrobieniu dostępu do osoby poszkodowanej. W związku z tym na bieżąco musimy aktualizować i poszerzać wiedzę, którą posiadamy. Różnego rodzaju szkolenia organizowane przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Bytomiu, w której nasi strażacy ze wszystkich OSP uczestniczą. Tak jak tutaj pan aspirant Remigiusz Szołtysik, widzę, tak. No Remik, nie odwracaj się, ty prowadzisz te szkolenia, dobrze wiemy wszyscy. Jak już wspomniałem wcześniej, widziałem tutaj kilku strażaków. Czy jest któreś z dzieci, które chciałoby zostać strażakiem? Może ty? Może imię? Stasiu, chcesz zostać strażakiem? A chciałbyś teraz popracować ze strażakami?
Nie wiem.
Stasiu, mama pozwoli ci pracować z strażakami? Mama pozwoliła, to ja cię powołuję do służby, chodź ze mną. Tak. Stań sobie tutaj z boku, poczekaj chwilę. A i mamy jeszcze taką piękną strażaczkę. Powiedz nam wszystkim, jak się nazywasz.
Amelka.
Amelka, chodź ze mną. Tutaj chciałem zaznaczyć bardzo istotną kwestię. Otóż strażacy nigdy nie pracują w pojedynkę, zawsze pracują w rotach. Rota to jest przynajmniej dwóch ludzi. Tutaj mamy akurat trzech, też sobie poradzimy, musi być zawsze dowódca, tak? Dobrze, czyli mamy dowódcę i rotę, która będzie pracować. Bardzo dobrze. Teraz koledzy mają problem, bo tu wszyscy mają hełmy, a ja przygotowałem hełm, tak? Ale ubierzemy specjalne ubranie, specjalną kurtkę. To może tak, Amelka ubierze kurtkę. Tak. Kolega ubierze hełm, pozwoli, że wezmę twój hełm, przekażę mamie. Mama, trzymaj hełm, bo nie możemy takiego pięknego hełmu zgubić. No a wiadomo, jeżeli mamy dowódcę, no to dowódca jest od pokazywania palcem. Więc dowódca ubierze rękawice, żeby sobie tych palców nie pobrudzić. No i super, no i mamy praktycznie zastęp, czyli przynajmniej trzech strażaków, którzy posiadają sprzęt i posiadają samochód. Ja wam wypożyczę mój samochód, tego Renault Midluma. Jak dogadacie się tutaj z Remikiem, to Remik może go kupi. Dobrze, to teraz tak. Jak masz na imię? Tomek, pozwól ze mną, bo ty jesteś dowódca, ty musisz oglądać wszystko z zewnątrz, obserwować całą miejsce zdarzenia, tak. A rota będzie pracować, tak? No, to pokażę, co gdzie mają ciąć, tym palcem, tak. Pierwsze cięcie wykonuje Amelka.
Dobrze, i teraz Stasiek podchodzi do urządzenia, tak, zdecydowanie. Stasiu, z tego co widzę, ma profesjonalny sprzęt, ponieważ ma topór strażacki, tak zwany sagan przy sobie, bardzo dobrze. I dostępuje drugie cięcie, czy się uda. Tomek obserwuje, wszystko jest ok, tak, robią dobrze? Super. Właśnie to jest zadanie dowódcy, stoi z boku i patrzy, czy ludzie robią dobrze robotę, którą im kazał zrobić. I udało się, odcięliśmy drzwi, odcięliśmy ten element. I ja myślę, że tutaj należy się tej trójce, temu swojemu zastępowi olbrzymie brawa, wiwaty, czapki z głów. Ale głośno, no proszę Państwa, no takie zadanie, proszę tak wykonać pięknie w ciągu kilku sekund. No rewelacja, no chciałem zwrócić uwagę, że nasi strażacy dłużej się męczyli z tymi drzwiami, a oni sobie w trójkę tak. Więc jeszcze raz poproszę o olbrzymie brawa dla całej trójeczki.